W ten sposób. Będziemy mieli wtedy więcej fachowców yy, i, i, i więcej bogatych ludzi.
Tak, jeszcze tutaj wtrącę, że bardzo wielu tych, którzy kończy studia, musi je skończyć, żeby móc pracować, na przykład w urzędzie. I stąd wiemy, skąd się bierze ta próżniacza klasa urzędnica, urzędnicza, gdzie idziemy coś załatwić do urzędnika, on na przykład nie ma pojęcia o, o tym czy o tamtym, co, co powinno być jego powinnością. Dlatego uważamy, że większość tych urzędów trzeba znieść, bo one są zupełnie absurdalne i niepotrzebne. Tu akurat kontynuując temat, zaczynamy od Ministerstwa Edukacji Narodowej, od kuratoriów oświaty i tak dalej, bo to jest olbrzymia machina biurokracji, która do niczego nie prowadzi, nie prowadzi ani do podwyżki, podwyższenia stopnia kształcenia, e, tylko i wyłącznie prowadzi do tego, żeby tam obsadzać stanowiska swoimi ludźmi. Bo często słyszycie o, o tym, o, w następnych wyborach wygra PiS, ciekawe kto będzie jego koalicjantem. Z koalicjantem już wiadomo, że będzie P S L i czy będzie jeszcze jeden koalicjant potrzebny, czy nie, bo P S L ma te swoje urzędy, te swoje parę procent i on tych urzędów nie odpuści, bo jakby odpuścił te urzędy P S L, to wiadomo, że on za chwilę przestaje e, istnieć. E, my dlatego chcemy nie szukać tutaj ludzi, którzy są wykształceni, którymi będziemy obsadzać te urzędy, tylko po prostu te urzędy zlikwidować, bo to są ogromne koszty, które ponosimy my wszyscy. Dlatego tak, też tak mało osób się zapisuje do K N P ze względu na to, że my nic nie możemy zaoferować.
Wracając.
Byśmy się zapisali do P S L-u, to pewnie byśmy mieli już dzisiaj pracę, albo do Platformy w urzędzie, byśmy sobie siedzieli, niewiele robili w jakimś starostwie powiatowym w gminie czy, czy w urzędzie marszałkowskim.
Wracaj,
A tak, my zakładamy, że nasza przedsiębiorczość jest na tyle warta, że na wolnym rynku będziemy w stanie zarobić więcej niż zarabia poseł czy, czy może nawet minister.
wracając do Viktora Orbana, on zmniejszył biurokrację, na przykład z trzystu sześćdziesięciu posłów zrobił sto dziewięćdziesiąt w parlamencie. I na przykład zastanawia mnie to, bo zwiedzam dużo Europy, dlaczego w pracy nie ma dużo jest Polaków, tam Ro-, Rosjan albo Bułgarów, a Węgrów nie zauważyłem, żeby gdzieś pracowali na farmach, ponieważ Orban wprowadził takie prawo, że jak Węgier chce wyjechać, a wykształcił się za państwowe pieniądze, musi oddać za te studia. Wprowadził takie prawo. I wprowadził też na przykład, yy, wprowadził ten podatek od obrotów od Tesco, ale dał ultimatum, że pracownik na kasie na Tesco ma zarabiać tyle samo, co w Wielkiej Brytanii. Jak nie, to podziękujemy.
No to pewnie automatycznie wzrosły ceny, ale akurat u Orbana...
Ceny.
E,
Ale ceny produktów są takie same w Unii. W Wielkiej Brytanii na przykład mleka, chleba podobne są ni-, niż w Polsce. Takie same w całej, standardowe w Tesco.
no nie wiem, nie byłem na Węgrzech, także nie wiem. Ale na przykład jeśli wspomina pan Orbana, to mnie się podobało szczególnie jego, jedna z jego pierwszych wypowiedzi, jeden z jego najważniejszych postulatów, kiedy on powiedział, że zrobi wszystko, aby wyprowadzić Węgry z pułapki zadłużenia. I jak bankowcy to usłyszeli, ci także unijni, którzy wciskają nam na siłę te dotacje,
Centralnego Banku ten Światowego.
Też w jakimś stopniu. To oni od razu się za głowę złapali, co ten Orban robi, kogo oni tam wybrali, że niemożliwe, żeby ktoś taki był. Jak nasz prezes, pan Korwin-Mikke, dwadzieścia parę lat temu w Sejmie mówił o tym, że trzeba w Polsce do konstytucji wpisać zapis zakaz uchwalania budżetu z deficytem, to sala ryknęła śmiechem. A dziś y, nasze zadłużenie w ciągu dziesięciu lat obecności w Unii Europejskiej wzrosło dwukrotnie, już ponad osiemset miliardów złotych wynosi to zadłużenie. Pan Orban w, na Węgrzech systematycznie je obniża. Co prawda w jednym z lat ubiegłych y, podwyższył podatek V A T, y, wiedząc pewnie, że podatek od konsumpcji jest mniej szkodliwy niż podatek od pracy, jaki się nakłada u nas, czyli podatek dochodowy, czyli Z U S i tym podobny. Y, I on obniżył podatek, obniża od następnego roku podatek dochodowy, obniżył biurokrację, zmniejszył liczbę parlamentarzystów, tak jak pan słusznie powiedział. I dzięki temu ma pieniądze na to, aby pokrywać zadłużenie. A my co roku płacimy coraz więcej samych odsetek od naszego zadłużenia. W tym roku to wynosi pięćdziesiąt miliardów złotych. To wyobraźcie sobie, co za te pięćdziesiąt miliardów złotych byśmy mogli zrobić. Ja myślę, że w normalnym systemie to te pięćdziesiąt miliardów złotych samych odsetek, które wydajemy, to by nam wystarczyło spokojnie na utrzymanie państwa. Bo wiadomo, naszym największym problemem będzie pewnie reforma emerytalna, bo po pierwsze trzeba wrócić do reformy sprzed zmian, które, które wprowadził, wprowadził rząd Platformy i P S L-u, czyli podniesienia wieku emerytalnego. Trzeba go obniżyć z powrotem do sześćdziesięciu pięciu, bo taka była umowa obecnych emerytów. Trzeba zlikwidować przymus płacenia Z U S-u, przymus płacenia tego na świadczenia emerytalne, ponieważ my wiemy, że ten system bankrutuje. I wybór jest tylko taki, że albo będziemy z roku na rok płacić mniej w podatkach po prostu na obecnych emerytów, bo wiadomo, no, nie będą żyli wiecznie, albo będziemy płacić coraz więcej i mając e, obietnicę, że my kiedyś tę emeryturę też kiedyś uzyskamy. No a wiadomo, że my jej już, no chyba mało kto wierzy w to, nawet urzędnicy, nawet y, kiedyś były wicepremier Pawlak powiedział, że nie wierzy w chimeryczne państwowe systemy, co zostało mu zasłyszane i za co został zrugany przez innych członków e, rządu. My wierzymy w siebie i wierzymy w to, że jak sobie nie odłożymy, to mieć nie będziemy.
A jak kwestia byłych, no tak jak mówimy, czerwonych braci w funkcji, na stanowiskach funkcji państwowych? Co z nimi mamy zrobić? Odsunąć ich całkowicie?
Tak, wszystkich z funkcji państwowych, te, które są funkcjami jakimiś gospodarczymi.
Publicznymi.
To na pewno.
No tak, ale też to tutaj ciężko sprecyzować, którzy. Na przykład w spółdzielniach bardzo wielu starych, powiedzmy, komuchów osiadło. Jak najbardziej trzeba to, trzeba to zlikwidować, bo tam się kręci, kręci spore wałki i dlatego oni tam są. Ja sobie przypominam historię ze spółdzielni u mnie w Kielcach, kiedy został po, po dosyć niedługim stażu zwolniony prezes spółdzielni. Nieprawidłowości sięgały rzędu około ośmiu do dziesięciu milionów złotych. No niestety tak to działa, ale to, to się e, dzieje wówczas, korupcja i w ogóle takie e, Nieprawidłowości mają miejsce wówczas tylko, gdy e, jest system albo socjalistyczny, albo gdy, się, gdy jest na styku e, państwo, osoba prywatna. My za- zakładamy, że będzie tylko własność prywatna. No to przecież jeśli ja będę chciał od pana kupić samochód, to nie będę pana przekupywał, prawda? No ale jeśli ten samochód by był państwowy, no to ja muszę przekupić urzędnika państwowego, żeby ten samochód kupił, bo jak nie, to on sprzeda komuś znajomemu, prawda?
Czyli wtedy zmniejszamy korupcję do minimum.
No faktycznie ją likwidujemy, bo no owszem, no musi być paru urzędników, ale no to, to będą tacy, którzy, no, bez których się obejść nie da. No myślę, że maksymalnie kilka, kilka tysięcy.
Mam troszkę inne pytanie z innego kierunku. Co pan sądzi o pomocy finansowej Unii Europejskiej dla Ukrainy i o chęci szybkiego stowarzyszenia tego kraju z Unią Europejską?
No, pomoc finansowa też miała płynąć z Polski. Okazało się, że nie stać nas na to, by utrzymać swój naród, a pan prezydent Komorowski uznał, że możemy wydać kilkaset miliardów na to, kilkaset milionów na pomoc Ukrainie, co uważam za kompletny bezsens. Po pierwsze, nas nie łączy z Ukrainą jakiś ani długi sojusz, ani jakaś miłość. Przypomnijmy sobie sprawy sprzed lat siedemdziesięciu kilku, jak Ukraińcy nas traktowali. Ja nie mówię, żeby im się tym samym odpłacać, ale też nie wierzę, nie wierzę w to, że nasza pomoc teraz jest dla nich niezbędna. Uważam, że pan Jarosław Kaczyński mocno przesadził z tym, co zrobił na Majdanie, kiedy stał w jednym, ramię w ramię z wyznawcami Stepana Bandery, mordercy Polaków. Uważam, że powinien za to przeprosić nasz naród i powinien przeprosić za to tych, którzy na tym cierpieli bezpośrednio, czyli wnuków ludzi, którzy ginęli na przykład na, na Wołyniu. To po pierwsze. Po drugie, sam podział Ukrainy nastąpił z, w ogóle bez... no był naturalny. Ponieważ Ukraina, jaką oferował pan Wiktor Janukowicz, wiadomo, była zła, skorumpowana i tak dalej, ale była i on jakoś to w miarę trzymał w ryzach. Z jednej strony potrafił sobie manewrować między Ukrainą a Rosją, z drugiej strony próbował tam... No jakiś tam rozwój jednak w niektórych obszarach był. Wiadomo, to było złe, nie mówię, że to państwo było dobre, ale był on gwarantem tego, że to państwo istniało. A dzisiaj y, Ukraina jest na skraju wojny domowej i ci, którzy ją chcieli podzielić, y, którzy chcieli ją przeciągnąć albo w jedną stronę, albo w drugą, do tego doprowadzili, bo Ukraina nie jest jednolita. Ukraina zachodnia, Ukraina wschodnia to są dwa różne kraje. Y, dziś nie wiem, czy Rosjanie się po, Posunął jeszcze dalej, jest taka możliwość, no pan prezydent Putin u nas jest krytykowany, ale przecież on po prostu wykonuje to, co powinien wykonywać każdy władca e, rozsądnie myślący o swoim kraju. No, działa w swoim interesie. A tak jak mówiłem wcześniej już, jak mówił, że się tu powołam na Winstona Churchilla, który też nam jest po, postacią zdecydowanie daleką jako Polakom, e, nie ma, państwa nie mają trwałych sojuszy, są tylko interesy. I jeśli w naszym interesie jest współdziałanie dzisiaj na przykład z Węgrami, jutro z Francją, pojutrze z Wielką Brytanią, a jeszcze dalej z Turcją czy z Chinami, to takie sojusze powinniśmy zawierać. A tak patrząc troszeczkę bliżej, to myślę, że sojusz z NATO, sojusz w ramach NATO nie jest sojuszem złym i powinniśmy z tego próbować w jakiś stopniu korzystać. A Ukrainę, no niestety, no to nie jest nasza wina, my jej nie rozbrajaliśmy, niepotrzebnie tylko nasi politycy się tam pojawiali, bo później, e, później zwycięzcy Ukrainy, jeśli by to był Wschód, oni nam to z całą pewnością wypomną, że wy wtedy nam tutaj niszczyliście państwo.
Ja chciałem tak jeszcze jedną rzecz zapytać, to troszkę będzie takie pytanie natury, powiedzmy, że społecznej. Mianowicie taki filozof, on już w tej chwili nie żyje, to był Karl Popper, to był zwolennik liberalizmu, wolnego rynku. On wspomniał, wspominał niejednokrotnie w swoich pracach o, o tym, by zmiany państwa następ- w państwie następowały stopniowo, by można było je w jakiś sposób sensownie, kolokwialnie mówiąc, ogarnąć i sprecyzować. I co tu ja, Państwo macie do powiedzenia w tej kwestii, bo mamy tutaj taki problem socjalizmu, to jest oczywiste. I socjalizm w Polakach zrodził taką mentalność ym, znieczulicy. My nie chcemy sobie nawzajem pomagać, my nie czujemy tego systemu kapitalistycznego, lubimy być, przysłowiowo mówiąc, na czyimś garnku. I teraz jak tutaj program Kongresu Nowej Prawicy, jaką ma solucję właśnie w tej kwestii mentalności Polaków? Co zrobić, żeby Polacy odnaleźli się w tych nowych realiach, jakie Kongres Nowej Prawicy chce wprowadzić?
Tak jak mówiłem na początku, te kilkanaście procent, które teraz uzyskamy, nam na pewno w tym bardzo pomoże. Sądzimy, że w następnych wyborach będzie to więcej. Jeśli byśmy zawarli jakąś koalicję rządową, udałoby nam się wprowadzić kilka postulatów, o które my walczymy, takich powiedzmy sztandarowych, na przykład likwidacja podatku dochodowego, likwidacja przymusu płacenia zusu, to już by mogło być wiele, z tego względu, że ludzie by zauważyli, no, no rzeczywiście ta nowa prawica mówiła, że to jest dobre i to się sprawdziło, wprowadzili i rzeczywiście to działa. I myślę, że kilka takich pierwszych e, naszych e, widocznych postulatów, które zostaną zrealizowane, zostaną też przez ludzi zauważone i sądzę, że ta mentalność e, sama się będzie zmieniać. No, Bardzo prostego względu ludzie zauważą, że mają więcej w portfelach, a niewiele na tym stracili, bo każdy będzie mógł zamiast ubezpieczać się w zusie, będzie mógł o wiele taniej ubezpieczać się w prywatnej firmie, bo to może już dzisiaj robić. A wiadomo, że na wolnym rynku, gdzie tych firm będzie o wiele więcej, będą ze sobą normalnie konkurować, e, będą te usługi jeszcze tańsze. I będą pewne, a nie tak jak w zusie, gdzie się umiera tylko w kolejkach. To podałem tylko taki przykład zusu, ale sądzę, że w każdym innym będzie tak samo. Szkoły też będą przecież tańsze, prywatne. Drogi prywatne też pewnie będą tańsze niż, niż te, które są teraz. A to chociaż o drogach to nie dotyczy aż tak bardzo, bo uważam, że musimy postawić przede wszystkim na jak najniższy szczebel, na samorząd, na gminę i to gmina ma decydować, czy tutaj trzeba wybudować rondo na przykład w Ostrowcu, a nie urzędnik unijny czy urzędnik z Warszawy, bo my uważamy, że lepiej mieszkańcy Ostrowca Świętokrzyskiego wiedzą, gdzie im jest potrzebny kawałek drogi, czy, czy kawałek, czy na przykład oświetlenie ulicy, niż, niż urzędnik brukselski. A normalnie to teraz wygląda tak, że wy płacicie podatki, podatki idą do Warszawy, jakaś tam część w ramach składki naszej do Unii idzie do Brukseli, później Bruksela z wielkim kółkiem rozdysponowuje te miliardy złotych czy miliardy euro, które do nas wracają z powrotem do Warszawy i później ktoś tam, ktoś tam decyduje, że ach, tyle damy dla Ostrowca, bo tam by im się przydało rondo, a może to rondo akurat jest wam w ogóle niepotrzebne, prawda?